Plusem tego miejsca jest na pewno fakt, że dojeżdża się tu bardzo szybko. Z Warszawy jechaliśmy jakieś trzydzieści minut. Sprawnie działa również system kupowania biletów. Robicie to online'owo, możecie je ściągnąć na telefon i pokazać do skanowania na miejscu w kasie. Jak na razie ten pierwszy etap wejścia do obiektu oceniamy jako pozytywny. Pierwszą strefą, jaką zastaniecie po wejściu, jest strefa Jamango. Jest to strefa przeznaczona zarówno dla dzieci, jak i dla dorosłych. Sugeruję Wam przyjazd z samego rana po to, żeby zarezerwować sobie leżak. Te leżaki są bezpłatne, natomiast zasada kto pierwszy, ten lepszy sprawdza się tu jak nigdzie indziej. My zaraz po wejściu udajemy się na pontony. W dosyć takiej ciekawej scenerii opływamy sobie pierwszą atrakcję. Organizatorzy zadbali o to, żeby strefa zjeżdżalni była przystosowana zarówno dla najmłodszych, jak i dla dorosłych. Największym minusem jest niestety fakt, że dość długo trzeba było czekać na takie koła, pontony zjazdowe, przez co tworzyły się dość duże kolejki do tego, żeby móc korzystać ze zjeżdżalni. Jak już się wybawicie w strefie Jamango, warto przeskoczyć do kolejnej, czyli do Relax. Od razu po wejściu zauważycie, że jest zdecydowanie ciszej, <laughs> głównie przez to, że nie mogą tutaj wchodzić dzieci. Samo miejsce jest podobne, czyli mamy dużo leżaków, mamy główny basen, jest troszeczkę więcej jacuzzi, czyli takiego relaksu, jak sama nazwa wskazuje. To, co przykuje Waszą uwagę, to zlokalizowany na środku bar wodny, gdzie możecie wypić piwo, zamówić drinka. Nie musicie mieć ze sobą pieniędzy, gotówki, wszystko nabijane jest na bransoletkę, którą dostajecie przy wejściu, rozliczacie się wychodząc z basenu. Sama inwestycja jest dosyć duża, przemyślana, tak jak wspominałem na samym początku, zlokalizowana w centralnej Polsce z dobrym dojazdem. Na zewnątrz znajduje się parking, gdzie bez problemu zostawicie swoje auto, jest to parking bezpłatny. Są oczywiście minusy, tym największym jest spora liczba odwiedzających. Patrząc oczywiście przez pryzmat weekendu, niezależnie od tego oceniam Park of Poland bardzo pozytywnie i prywatnie się cieszę, że tego typu inwestycje powstają w Polsce. Okej, to tyle na dzisiaj. Widzieliście dwie strefy, nie pokazałem Wam trzeciej, czyli saunaria, saunariów, chyba tak się <laughs> odmawia, nawet nie wiem. No nie będę tam wchodził, po prostu nie mamy na to czasu, jesteśmy też z małym dzieckiem i w ogóle do tej strefy, w której teraz się znajduję, nie mogą wchodzić małe dzieci, miejcie to na uwadze. Dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek troszkę bardziej pozwoli Wam ocenić to miejsce od środka i po prostu wyrobić sobie na jego temat jakąś taką internetową opinię. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się i do następnego. Pozdrawiam, cześć!
Ogólnie to miejsce mi się podoba, naprawdę podoba. Ale jeszcze fajniejszą lokalizacją jest tutaj bar na wodzie, w którym możecie zamówić drinka.